Nadzieję, że powiedzenie to nie sprawdzi się w przypadku Adama Małysza. Polak w Garmisch-Partenkirchen był 19., wygrał fenomenalny Norweg Sigurd Pettersen.
Adam Małysz nadal jest rekordzistą wielkiej skoczni olimpijskiej. To jedyna dziś dobra wiadomość. Nasz mistrz w nowy rok nie skakał daleko, choć w pierwszej serii bez problemów pokonał Japończyka Funakiego, to lądowanie na 114 metrze dało mu dopiero 19. pozycję. Do prowadzącego Sigurda Pettersena, Norweg skoczył 123 metry, Polak tracił 15,7 punktu. W finale skok na odległość 109 metrów sprawił, że Małysz pozostał na 19. miejscu.
Na pewno trzeba jakiś zrobić trening i coś potrenować, bo no nie ma sensu się męczyć.
Pettersen w drugiej serii nie dał sobie odebrać prowadzenia, 120,5 metra, drugie zwycięstwo w turnieju i szansa na powtórzenie wyczynu Svena Hannawalda.
To możliwe, ale jestem dopiero w połowie drogi.
W turniejowej klasyfikacji Norweg ma 549 punktów, Małysz jest 15 ze stratą 77,2 punktów. W Pucharze Świata Adam nadal jest czwarty, ale do prowadzącego Pettersena traci już 125 punktów. Jesteśmy na półmetku 52. turnieju czterech skoczni. Nie traćmy wiary w Adama Małysza. Wydaje się, że może być już tylko lepiej. Z Garmisch-Partenkirchen dla sportu Maciej Kurzjaewski.